Dzisiaj pokażę Wam bardzo fajny i tani w miarę sposób, jak możecie sobie zrobić szybko smart oświetlenie w Waszym domu i niezależnie czy macie nowe mieszkanie, czy jakiś stary dom. A zrobimy to za pomocą czegoś, co nazywa się Smart Switch. Pokażę Wam dokładnie, jak możecie sobie szybko zainstalować taki switch w Waszym domu. Ja przyznam się, bardzo lubię takie włączniki, bo wychodzą one naprawdę fajnie cenowo i dosyć szybko możecie całe to oświetlenie, które macie na suficie, zautomatyzować. Nie musicie kupować, jeśli macie jakiś nie wiadomo jakiś żyrandol, nie wiem, 5-6 smart żarówek, kupujecie taki jeden włącznik i wszystko sterujecie za pomocą takiego pojedynczego włącznika. Z takiej szybkiej teorii to mamy tak naprawdę dwa rodzaje smart switchy. Jedne, które łączą się za pomocą Wi-Fi, czyli nie potrzebujecie żadnej bramki, po prostu łączycie się do waszego routera i możecie korzystać od razu na przykład z jakiejś aplikacji. A drugi, tak jak w tym przypadku, jest to włącznik na Zigbee, który już potrzebuje bramki. W tym przypadku mamy tutaj Aqarę, potrzebowalibyśmy bramki od Aqary, ale ponieważ ja korzystam z Home Assistanta i Zigbee2MQTT, możemy wykorzystać taką uniwersalną bramkę. Generalnie jeśli chodzi o Zigbee2MQTT, to nagrałem nawet cały odcinek, gdzie wszystko tłumaczę, więc link gdzieś tutaj w rogu Wam się wyświetli. Dobra, bierzemy się do roboty. Wymienimy ten włącznik, co prawda on też jest smart i mogę go zdalnie uruchamiać, ale jestem strasznie z niego niezadowolony. To jest włącznik Zigbee, kupiłem go na AliExpress, jest o wiele tańszy, ale szczerze to nie polecam kupować zbyt tanich rzeczy, bo zazwyczaj są po prostu jakieś problemy z nimi. W tym przypadku no, mam dużo problemów, często te łączniki mają dużo opóźnienia albo w ogóle wypadają mi czasem z sieci. Ten po jakimś czasie, po 2 latach zaczyna się psuć, to znaczy czasem te podświetlenie tutaj gaśnie i w Home Assistancie czujnik jest jako wyłączony, ale światło się dalej pali, po prostu samo to z siebie gaśnie, nie mam pojęcia dlaczego. Dlatego dzisiaj wymienimy na lepszy, przynajmniej tak mi się wydaje, włącznik od Aqary. Ej, pamiętajcie, że to jest zabawa z prądem, robicie to na własną odpowiedzialność. Jeśli nie czujecie się na siłach, to najlepiej wezwijcie elektryka albo kogoś, kto się na tym troszeczkę lepiej zna. Pierwszą rzeczą, jaką musicie zawsze robić, to oczywiście wyłączenie bezpieczników, 12 oświetlenie, cyk i robi się ciemno. Na szczęście mam tu mojego softboxa, więc aż tak ciemno nie będę mieć i będę mógł bez problemu wymienić ten włącznik. No i oczywiście softbox jest po prostu podpięty pod gniazdko, nie pod obwód oświetlenia, dlatego się świeci. Tak samo te LEDy. A przy okazji dostałem nowego robota do testów, więc będę teraz testować, a w nowym roku pewnie coś się pojawi nowego, jakiś filmik. A zaczynamy po prostu od wymontowania obecnego włącznika. Podważamy i mamy tutaj. Teraz musimy parę śrubek odkręcić.
No i dobra, teraz w zależności, czy macie na przykład jakieś nowe budownictwo, czy jakiś starszy dom. W nowym budownictwie najprawdopodobniej będziecie mieć trzy różne kabelki, trzy różne obwody. Niebieski to jest przewód neutralny, jego w starym budownictwie możecie nie mieć. No i mamy tutaj przewód fazowy oraz przewód z lampy. Sam nie wiem, jak to dokładnie się nazywa. Jeśli nie wiecie, który jest fazowy, to możecie kupić taki próbnik, włączyć na chwilę zasilanie, przyłożyć i on się zaświeci. Ja mam wyłączone wszystko, więc tylko sobie sprawdzę dla pewności, że nie ma żadnego napięcia. No i w zależności, jeśli macie tą N-kę, to kupujecie włączniki z przewodem neutralnym, z wejściem na przewód neutralny. Jeśli nie, no to musicie tak zwane czujniki bez N, czyli bez tego neutralnego. Wtedy one troszeczkę inaczej działają, na innej zasadzie, no ale też jest wtedy możliwość podpięcia takich smart włączników. Tylko musicie pamiętać, że to wersja bez N. A i najlepiej kupcie sobie taki sprzęcior w jakimś sklepie do ściągania izolacji z drutów. O, będzie nam to potrzebne. Cyk, cyk. Mamy ściągniętą izolację. Teraz bierzemy się za nasz przewód neutralny, ponieważ tutaj do tej kostki, ona się potocznie nazywa wago od jednego producenta. No nie możemy jakby po prostu wyciągnąć kabelka, bo byśmy przerwali obwód. Tego musimy jeszcze wsadzić, tu jest miejsce na to, jeszcze jeden kabelek, cyk, i on pójdzie do naszego włącznika. O, w ten sposób. Teraz musimy odpiąć ten włącznik i jedziemy dalej. Dobra, odkręcone. Tu jeszcze uprzedzę pytania. Tutaj mamy dwa kabelki, które idą do lampy. No i to chodzi o to w tym, że po prostu mamy tak możliwość zamontowania dwufazowej lampy, czyli po prostu taki podwójny włącznik, ale ja chcę mieć pojedynczy, więc musimy je razem zmontować. No a tutaj mamy od fazy dwa przewody, to jest jakby cały obwód i idzie po prostu dalej do kolejnych puszek, więc to też musimy po prostu zawsze razem łączyć, inaczej dalej prąd by nie popłynął nam. No i mamy tutaj nasz włącznik, no i to jest banalnie proste. <laughs> Mamy oznaczenia, jest NK, tak? Jest LK i L1. L1 to jest właśnie obwód lampy, a L to jest nasza faza. Teraz wystarczy, że na szybko, każdy do każdego, już tłumaczyłem co i jak. Musimy po prostu to wcisnąć i dokręcić. A i zapomniałem jednej rzeczy, żeby to przykręcić, no to musimy najpierw jakby rozdzielić ten przycisk, tutaj się podważa. Cyk, to odchodzi. Tą część na razie zostawiamy, a tą będziemy montować.
Dobra, kable podłączone, teraz zostaje nam ostatnia rzecz, której tak naprawdę nie sprawdziłem, czyli czy ten Smart Switch w ogóle mieści się do tej europejskiej puszki. Z tego co wyczytałem, to tak, ale no zobaczymy, czy nie będzie jakiegoś problemu. Trochę te kable trzeba poupychać, ułożyć w środku i dociskamy. Jak widzicie, Aqara H1, ten pojedynczy, bez problemu się mieści. Teraz wystarczy, że przykręcimy do puszki i zaraz będziemy się brać za parowanie do Home Assistanta. Udało się w miarę równo przykręcić. Została ostatnia rzecz, musimy tą nakładkę włożyć teraz na tego switcha. Mam nadzieję, że to jest dosyć łatwe. Cyk. No i mamy. Teraz musimy tylko włączyć zasilanie. Podpięte i teraz szybki test sprawdzenia, czy to w ogóle działa. Cyk. O, włączyło się. Wyłączyło jeszcze raz. Cyk. Cyk. Tak prezentuje się ten włącznik. Muszę Wam przyznać, że całkiem ładnie on wygląda i dosyć fajnie działa. No ten skok przycisku mógł być trochę głębszy, ale naprawdę dosyć fajny przycisk.
Teraz działa to po prostu jak zwykły włącznik, więc nie mamy tu na razie nic smart, więc musimy to teraz dodać do Home Assistanta za pomocą Zigbee2MQTT. No, ogólnie Zigbee2MQTT to mega projekt, bo nie tylko rzeczy z Aqary, ale naprawdę tysiące innych rzeczy, choćby na przykład tutaj mam taki czujnik jakości powietrza z Ikei, też możecie dodawać i wszystko obsługiwać jedną aplikacją. Więc na tej stronie sprawdzacie, strona Zigbee2MQTT, czy taki włącznik na przykład jest wspierany. Wchodzicie w Zigbee2MQTT na waszej instancji Home Assistanta, no i klikacie Permit Join All, czyli zezwalamy teraz urządzeniom Zigbee na dołączenie do naszej sieci. Szybko musimy ten włącznik załączyć w nim tryb parowania. Z tego co wyczytałem, szybkie 5 kliknięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nic się nie wydarzyło, bo chyba jednak nie tak to się włącza. Spróbujmy przytrzymać po prostu przez dłuższy okres ten przycisk i w teorii powinien teraz wejść w tryb parowania. No i sukces, bo jak widzicie tutaj w Zigbee2MQTT został wykryty. Zjedziemy gdzieś tu na koniec. Cyk. O, został wykryty. No i przycisk dodany do Home Assistanta przez Zigbee2MQTT. Teraz wystarczy, że dodacie go na przykład do UI-a czy jakiejś automatyzacji i możecie nim sterować. O, proszę bardzo.